W imieniu pana Jarosława Klimaszewskiego, prezydenta Bielska-Białej, pierwszej polskiej stolicy kultury w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, przekazuję pozdrowienia i cieszę się, że Państwo tak licznie zgromadziliście się dzisiaj na tym spotkaniu, niejako rozmawiać o tych wyzwaniach, które nas czekają. Ja celowo powiedziałem o tym tytule dla naszego miasta, Stolicy Kultury w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, ponieważ ten tytuł będzie nas obligował nie tylko do tego, aby w jakiś tam sposób szczególny mówić o kulturze i sztuce w naszym mieście i rozmawiać o jej wpływie na różne elementy życia, ale będzie od nas wymagał tego, abyśmy skupiali się nade wszystko na, tych, na tej sferze społecznej. I ta konferencja, która dzisiaj się rozpoczyna, ona na pewno będzie mile widziana również i w przyszłym, a szczególnie w tym roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, także na pewno rozwinięcie jej w tym roku i współpraca z Uniwersytetem Bielsko-Bialskim wpłynie na to, że będziemy mogli jeszcze szerzej w kraju rozmawiać o tych sprawach, które są tak ważne w obecnej dobie. Polska Stolica Kultury to, tak jak powiedziałem, nie tylko festiwal festiwali, ale rozmowy o tym, co dzisiejszy świat jak gdyby trapi. Kryzys demokracji, kryzys migracyjny, problemy ekologiczne i nade wszystko, można powiedzieć, numer jeden, zdrowie psychiczne u dzieci i młodzieży. Dlatego bardzo dziękuję, że Państwo tak licznie przybyliście na tą konferencję, że chcecie się doskonalić, chcecie uczestniczyć w realizacji i w rozwiązywaniu tych wszystkich wyzwań, które przed nami.